No jest lore. Tylko że karambit. I to z pierwszej skrzyni. Wystarczyło otworzyć tylko jedną. O kurwa. Fajki klocki. No, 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 jak świecą, kurwa. Kurwa.
Łączykropek Szoty.
No w Bilioner to masz tylko jedną stratę, znaczy tylko jedna strata, no ale to 60% na to, że wypadnie ci takie gówno, a wy nawet nie widzicie. Dobra, no jak powinienem otworzyć trzy skrzynki, to powinno coś dobrego wypaść, chociaż raz. O kurwa. No statystycznie coś powinno dobrego wypaść, tak? Ale z 1200 zł mamy złote 80. Złote 90. Ja pierdolę. Ale sraka. O, a teraz wszystko dobrze. Teraz mamy 700 plus 1100 to jest 1800. No ale to wciąż na minus jesteśmy po dwóch otwarciach. Teraz wszystko nagle kurwa dobrze. Kiedy Albion? Pod koniec kwietnia. Chyba 29 streamek jest z Albiona. Dobra, jeszcze raz. Kurwa! 740, 1400, 1500, 2000. No i już na plus ze wszystkiego jesteśmy. No. I kurwa git. No i w porządku. Ziarnojad. Co żeś za skrzynkę zrobił? O kurwa, to gówno. 5% na Bajoneta, a na Glocka. No mogę spróbować, ale to nie siedzi. 2400. Oj nie. To jest 700 zł z 2400. Fajki klocki, no, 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 jak świecą, kurwa. Kurwa. Dobra, no teoretycznie przy tym otwarciu już powinna wypaść i będziemy na zero. No dobra, ale jak nie wypada, to chociaż teraz i na lekki minus. Właśnie przekręciłem skrzynki za 10 koła. Kto to podesłał? Masz bana. Pieciu 222. Masz bana. Dobra, no statystyka już... No dobra, nie mogę być aż tak w pizdę, no. Daj mi się chociaż trochę odkuć. Trochę.
Nie, wypadną mi 3 kosy teraz, kurwa. Ile miałem przed otwieraniem? 25... 25 800. Huh. Dobra, czekaj. To trzeba na czymś odkuć. Dzięki, że zachęciłeś mnie. Idę pomnożyć całą wypłatę mamy na GeForce Skins. A jak nie siądzie, to babce rentę pożyczę i będę kręcił dalej. Kolego, nie zachęcam takich rzeczy. Graj odpowiedzialnie z głową. Ale na GeForce Skins z kodem Suchar dostajesz 5% więcej przy doładowaniu. I możesz doładować na przeróżne sposoby. Blikiem, przelewem bankowym, kartą Visa Mastercard, PaySafeCardem, SMS-kiem, gift cardem z Kinguina, dostać gifta na PayPalu, WaxPayem, czyli wpłacić swoje skinki, Skrillem, krypto, Bitcoin, Ethereum, USDT, no i oczywiście z Zena swoje pieniądze można też przelać. Kolego. Kolego, kolego. Co to Zen? Zen to jest coś takiego jak Revolut, to jest taki, no taki fintech. Takie, no nie wiem, no. Dobra, all in. 10% luxury? O kurwa. 90% na srakę. Zachęciło mnie to. O kurwa, już myślałem, że jest ta emeczka. Ile to było? 2800, ja pier... Dobra, no jak tam ostatnio siadło, to teraz też tu siądzie, tak? Kur... Taki ładny fejdzik był obok.
Lore Profit, co to? O! Nie, to nie wchodzi. Kurwa, ta skrzynka kosztuje 2700, cię nie pojebało? Dobra, dwie. Trzy. Raz otworzę. Raz. Otworzę raz. Raz otworzę, dobra? Teoretycznie, jak otwieram trzy skrzynie, to tak jakbym miał 15% na lorkę, no nie? Tak, tak jakby. No to można podnieść szansę do 20%. Albo 25%.
Do you believe that people...
GeForce Skin z kodem SUCHAR 5% więcej.
Do you believe in the boogeyman?
Ja pierdolę.
I'm cold-cocking this guy when I bring him out.
No jest lore.
I
Tylko że karambit. I to z pierwszej skrzyni. Wystarczyło otworzyć tylko jedną.
both come out, you whack the fucker, and we got him.
Are you crazy? Hit him with what?
You're the jock. You have a baseball bat or something. Just meet me.
To było 25.
Oh, and meanwhile,
Dobra.
Meanwhile,
10 knife. O, 91 zł. Podoba mi się. Dobrą skrzynkę tu ktoś zrobił. Aha. Są famasy, tylko Marble Fade. Dobra, kurwa. Tego tylko po Fade'a. 10 otwórz będzie 100%. No taki jest plan. Ale wystarczyło otworzyć 7. I jest od razu. Widzisz. S, S, S. Jak siedzi teraz? Ja wypłaciłem już 4 takie emeczki. Nie, kurwa, ty mnie trolujesz, cieciu. Ale fajne, to jest fajna ta MK. Kurwa. O kurwa, ty, za pierwszym. Ty, cieciu, coś tam, kurwa, jednak ten. Coś tam jednak ogarniasz z tym robieniem skrzynek. No, no, no. Dobra, jednak nie masz bana. Coś tam trzeba się odkuć, coś tam trzeba zrobić.
what's going to happen?
To jest jakaś bitka. 63 zł. Ukrainian Uber Driver. Jezus, ty, jak ja z nim przegram.
Chyba wygrałem. Wygrałem. Elo.
Boogeyman?
I to na plus.
Do you believe in the boogeyman?
Wysiadamy z winem. Wysiadamy z winem, klasycznie. Za pierwszym niedrogie. 2% masz na kurwa bajoneta, a tak to masz tylko MP7. To przecież tragedia. 2%, to żeby było 100% trzeba było otworzyć takich 50. No dobra.
Do you believe that people can dream about what's going to happen?
No.
Do you believe in the boogeyman?
No.
Then you won't mind cold fucking this guy when I
Kurwa, myślałem, że na dole będzie.
You heard me. I grab the guy in my dream.
Czekaj.
You wake me up. We both come out, you whack the fucker, and we
Tak działają procenty z hardcore, masz rację. No tak.
You're the jock. You have a baseball bat or something.
O kurwa, zlagowałem stronę.
Just meet me at my place at midnight.
Ty, ale ja to otworzyłem. A co jak wypadła kosa?
Whatever you do, don't fall.
Ja pierdolę, no. Ej, bo już 25 otworzyłem, a tu kosy nie ma. O! Ej! Ukraiński Uber czeka na bitewkę za 600 zł? Jak to? O kurwa, serio jest! Dobra, pa, ja robię kurwa ten. Podwójną akcję. O! Jest! I na plus to wyszło w takim razie. Bo ja nie otworzyłem ich za 1700 chyba. Tak, na plus. Dobra, i teraz tu. O kurwa, ja pierdolę. Już przejebałem bitwę całą. Wylosałem w pierwszej skrzynce za 340 zł. I jeszcze za 50. Dobra, kurwa. Najgorzej, jak w pierwszej skrzynce przejebiesz, już wiesz, że jest kurwa GG, no nie? Oj, dobra, dobra. Nie, ta strona mu pomaga, bo on jest z Ukrainy. Ksenofobiczne zachowanie. Bo co? Bo ja z Polski to gorsze dostaję?
Nie, no co to ma być, ty? Znaczy dojebana jest ta strona, wsiadamy z kodem SUCHAR 5% więcej do ładowania, ale... No daj, no da... O! Ty! Może? Nie, on i tak ma lepszy, on i tak ma lepszy, jeszcze mu wylosowałem. O kurwa! Wygrałem! O 30 zł, bo wylosowałem jeszcze raz 500. Widzowie! Jednak trzeba zawsze czekać do końca! Trzeba mieć dużej wiary! 1700! Z bitwy za 660. Dobra! No i to jest, kurwa, to jest życie. To jeszcze jakąś? Ukraine Uber Driver? Ziomek normalnie zarobił na Uberze i wszystko wpierdolił na GeForce Skinsa. To jest życie. Mam nadzieję, że doładował z kodem SUCHAR. A ty kiedy zrobisz 28 godzin z przeglądu Twitcha jak Rybson z Lola? Pewnie nigdy. Ale może kiedyś jeszcze jakiś Sekiro albo coś innego podobnego. Może się kiedyś zrobi.
Li tax nga xam ne war na xamat boo defee dund na ba am ñu naan 103 ou 104 ans la dund. Birima Mbañ.
Dam ci banał młodego? Jak można dostać banał młodego? Za co się dostaje banał młodego? Cześć, sprawdzę sobie aż z ciekawości. User Bobek 991.
Ay doomam.
Wysyłałeś jakiegoś TikToka, dobre zakończenie, X Dark Will Cosplay, napisałeś aha na końcu i dostałeś perma od Juriego. Znaczy no rozumiem, że spamowałeś TikTokiem, ale... Ale permaban, kurwa? Ale żeś, kurwa, żeś spamował, jak debil.
Li tax nga xam ne war na xamat boo defee dund na ba am ñu naan 103 ou 104 ans la dund.
Kurwa.
Birima Mbañ. Ay doomam.
Naprawdę długo spamowałeś. Ale bym każdej lasce spuścił.
Ay doomam.
Buba salami. Max 14 lat masz, no nie? Ale kurwa, możesz się naprawić. Możesz się na pewno naprawić. Myślę, że możesz ten. Nie, nie, mam 18. Oj, jeszcze gorzej, <laughs> jak coś. <laughs> To jeszcze gorzej jak coś, to jeszcze gorzej. Dobrze, to była reklama GeForce Skin, gdzie z kodem Suchar, przypominam, macie 5% do ładowania, można tu sobie wpłacać, tak jak powiedziałem, czyli przeróżnymi płatnościami, można otwierać sobie skrzynki, tak jak otwierałem, można sobie otwierać, można robić sobie bitwy, tak jak ja robiłem z Ukrainą Uber Driver, można robić sobie kontrakty, jak macie jakieś 10 skinków i chcecie wymienić na jakiegoś innego, no ja akurat mam 6, to ja na nic nie wymienię, ale tak, tak, pamiętajcie, grajcie z głową.
Ba am ñi naan Mbay. Ay doomam. Ay doomam.
Ja dziękuję za dzisiaj, idę robić swoje rzeczy, idę chyba biegać zaraz. I co? I wypierdalam potem na urodziny do koleżanki. Jutro streamek o 15, pogramy chyba w Among Usa ze streamerami. Zaraz idę pisać do streamerów, zbierać jakiś skład, potężny składzior. No chyba, że nie jadę na urodziny, mam malarię, także nie wiem. Zaraz zobaczę. Tak, daję rajdę do młodziutkiego, żegnam się z wami, jutro streamek. A dziękuję jeszcze Przecinek za słupka z Prime'a widzę i jeszcze Jufe za słupka też z Prime'a. Witam was. Jesteście nowi tutaj widzę. Dzięki, że użyliście Prime'a u mnie. No i co? I nara, no nie.